Dzień dobry widzowie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj wyjeżdżamy... Gdzie wyjeżdżamy?
Na Opole.
Na Opole, w kierunek Opole, na bajkę.
Na bajkę.
Weekend majowy. Zestaw już, słuchajcie, podpięty. Czekamy tylko na znak, sygnał od naszych znajomych, z którymi jedziemy. Jedziemy na dwa zestawy, kamper i przyczepa. Agnieszka, Artur i Ola, pozdrawiamy.
Ola, pozdrawiamy.
Widzimy się gdzieś w trasie, także jeszcze chwila oczekiwania i w drogę. Albo się widzimy gdzieś w trasie, albo dopiero na wjeździe na bajkę, co?
Pewnie tak, bo teraz jesteśmy okropnie zmęczeni.
Pewnie tak. <laughs> Tak, rowery zabrane, jeden jedzie na dyszlu, dwa jadą w środku. Także ruszamy w naszą nową przygodę. Chodźcie z nami. Moi drodzy, po drodze się nic nie działo i bardzo dobrze, ale już jesteśmy na miejscu prawie. Zobaczcie, dojeżdżamy.
Wow.
Mati, trzymaj kamerę. Który to wjazd jest? Pierwszy czy drugi? Drugi chyba. Ale pięknie, zobacz to. Artur mnie nawiguje, ale pięknie wygląda, co? To taka bajka. Pięknie się prezentuje, naprawdę. Urocze miejsce. A i tu chyba w lewo będzie. Droga dla dostawu, tak, kemping. Chyba. Tutaj mamy łączność z drugą ekipą, która z naszymi przyjaciółmi, którzy za nami jadą. Walkie-talkie. I bardzo fajna sprawa. Bardzo mi się to podoba. Ciągle zapomniane.
Zapomniane zresztą też.
Tak. Wróciło do lamusa, super sprawa, naprawdę. No dobra, wjeżdżamy pomału, moi drodzy. To jakieś są te... Powolutku trzeba jechać, bo tu tutaj leśną drogą.
Wait. O, hop. Tutaj?
Nie, dalej.
Gdzie dalej? Są dostawcy.
Dalej prosto?
200 metrów. Albo przemian biegać.
No dobra, zaraz będziemy się meldowali, kochani.
Artur! Mogę już cofać?
Wyciągnij się jeszcze. Pociągnij jeszcze troszkę do przodu, Mariusz. Jeszcze ciut. Dobra, teraz może.
Teraz to powiem ci, że wjedziesz na raz.
Artur, tutaj były odpływy? Są tu odpływy na tej stronie?
Tu jest, macie.
No bo tam były, ale tu nie patrzyłam. A są, Mariusz, są. Otworzymy mu dekielek? Tak, przywieziemy markizę, przedsionek, to...
Dzień dobry, kochani. Tak wyglądają nasze poranki dzień po przybyciu na kemping. <laughs> Tyle, żeśmy wieczorem żeśmy zajechali na kemping Bajka. <laughs> Rozstawiliśmy się, zrobiliśmy sobie ognisko, a że się Artur przygotował ognisko. Zjedliśmy i żeśmy poszli spać. A dzisiaj nas czeka trochę sprzątania. Może nie nas, Gosia <laughs> się zobowiązała, że posprzątam, posprzątam, dobra. No dobra, to zobaczcie. Tu hello. <laughs> Say hello. Ulka tam gdzieś śpi, matulka nasza. Łukiś nasz. No, telewizja wiadomo. Kawusia. Proszę tutaj. Matias.
Sąsiad Artur już tam coś działa. Fajna pogoda zapowiada się na majówkę, ale zobaczcie to. Po prostu mega, co? Za oknem lasek i ptaszki od rana ćwierkają, śpiewają, budzą cię do życia. Coś wspaniałego po prostu. A, Gosia uwielbia. O, Łukasz wstał. <laughs> Łukasz nie chce dzisiaj być medialny. Dobra, my się tutaj ogarniamy, musimy zrobić kawkę, tak, kawkę. No i siadanko wspólne z naszymi znajomymi tutaj. Z sąsiadami <laughs> znajomymi. No dobra. A później oczywiście idziemy zwiedzać bajeczkę. Witajcie ponownie, moi drodzy.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani.
Znajdujemy się już tutaj w samym epicentrum całego wydarzenia. Za chwilę ma być otwarcie o godzinie 12. Na razie średnio osób przyjechało. Nie wiem, czy dobrze będzie mnie słychać, bo strasznie wiatr wieje i psiur jakiś tutaj przeszkadza. Ale chodźcie, zobaczycie.
Niech siury gadają między sobą.
W dmuchawce już są. Pogoda nam oczywiście dopisuje, co jest super sprawą. Wiem, że większość załóg już od organizatora, że zjeżdża się jutro bądź też pojutrze. Na razie jest sporo osób, ale nie ma pełnego kempingu kompletu. Jeszcze jak widzicie, wszystko się tutaj rozkłada. Organizatorzy dopinają wszystko na ostatni guzik. Proszę. I niebo jakie piękne. Świetna robota. No tutaj pozdrawiam Iwonka. Dla dzieci świetna sprawa. Parasole, woda. I pewnie w lecie też jest ratownik, ale nie wiem tego. Najważniejsze, że woda czysta, bardzo czysta. Gosia?
Jestem, jestem. Zaczynają się schodzić pomalutku.
Tak.
Będziemy musieli kończyć, ale to nas nasze nie ostatnie miejsce.
Ja oczywiście w nowej odsłonie. <laughs> W nowej odsłonie razem z Arturem.
Ma być śmiesznie, słuchajcie, na luzie.
To jest takie same okulary, to zupełny zbieg okoliczności, jak i również te kapelusze kowbojskie. <laughs> Także na tym wyjeździe jesteśmy na
Rodzina Zolciaków się powiększa.
tak, powiem,
Tak, powiększyła się od w sumie 3 osoby i pies.
o trzy osoby i pies. Dobra, do następnego wejścia.
Kochani, witam Was wszystkich serdecznie w imieniu Automobilklubu Kędzierzyńsko-Kozielskiego na pierwszym zlocie konkursie karawaningowym i później młodzieżowy konkurs karawaningowy. Wszystkich Państwa serdecznie witamy. Głównie chciałbym powitać Panią przedstawicielkę Głównej Komisji Turystycznej, Panią Iwonę Kluk.
Brawo!
Witam też głównego sponsora naszej organizacji, pana Jacka Nowaka. Jacka Ciężarka, sorry. Zostało mi też czasów, kiedy pan Nowak przerywa. I witam naszego głównego organizatora, pana Wojtka Kluka.
Brawo! Moi drodzy, już jesteśmy po oficjalnym otworzeniu całego zlotu. Dzień dobry. Zapisaliśmy się na kilka konkurencji ciekawych. Między innymi turniej wędkarski dwa razy, dwa różne dni. Startujemy indywidualnie, ja z Mateuszem. Natomiast silną grupę żeśmy wystawili na szachy. <laughs> Łukasz, ja i Mateo. Dodatkowo Mateo jeszcze zapisał się na ping-ponga, więc zobaczymy, powalczymy trochę, pobawimy się. <laughs> Zresztą po tośmy tu przyjechali. I powiem wam, że organizacja tego zlotu jest na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Bardzo mi się podoba, jest bardzo pełno pomocnych ludzi, wiedzą, gdzie masz podjechać, co masz zrobić, ciągle się pytają, czy wszystko w porządku. Ojej, dawno nie byliśmy na takim tak mega zorganizowanym zlocie. Także naprawdę, ja jestem osobiście pod wielkim wrażeniem. No a teraz już po tym otwarciu oczywiście udaję się sam, bo wszyscy już poszli na parcelę przekąsić jakiś obiad szybki. No a także się jesteśmy rozłożeni. Co, Łukaszku? Jeszcze nie ma wszystkich załóg. Zobaczcie sami. Puste parcele. Fajna, fajna parcela, fajna miejscówka. Mega. <laughs> Moi kochani, kolejna atrakcja dla dzieciaków. Nazywana jest tutaj tyrolką, ale to nie jest taka tyrolka, że się zjeżdża z punktu A do punktu B. Tu jest tyrolka do góry. Raczej bardziej bym powiedział to wspinaczka. Swoich umiejętności będzie próbował, doświadczał Mateusz. Zobaczcie, jak się ubiera w pasy. Zobaczymy, ile wejdzie skrzynek wysoko w górę.
A ile było w tamtym roku? 170?
Jeszcze jedna noga wyżej. Nie równo, o, w tej samej skrzynce, no. I to jest klucz do sukcesu.
Brawo, jest czwarta. Palcami tam wkładaj. Dobrze, Mati. Super. No i teraz Łukasz musi wejść. Jest piąta. Jeszcze jedna, Mati. Genialnie.
No słuchaj, teraz o co chodzi, bo wiesz, kwestia jest, no, że tymi nogami trzeba obiema wejść na ostatnią skrzynkę i to jest najważniejsze.
Tak. Mati, genialnie.
Mati, daj mi szansę, teraz najgorszy moment dla mnie.
<laughs> Czemu?
Bo się naciągnie, że przy tej wadze naciągnie, że do ziemi jeszcze mi doleci. Muszę, wiesz, uciekać, biegać, a już później wyżej nie ma problemu, wiesz, im mniejsza waga, tym łatwiej zrobić.
Aha. No tak, masz rację, no.
No.
Wow, Matias.
Brawo.
Teraz masz zakaz spadania.
Mati.
Dobrze, skrzynkę.
No, słyszałeś nowy VR?
Okej.
<laughs>
Przy 15, także to już niedaleko.
Ło, pięknie.
Nawet strażacy u nas nie wejdą na 6.
RTV AGD już się cieszy.
No, Media Expert zaciera ręce.
<laughs> Idziesz, Mati, jak burza. <laughs>
No.
Wow.
10 chyba, nie wiem, tak zręcznie.
Pomału.
To już jesteś przy VR-ze.
Mati, super, lecisz. Aj. Super.
Ale brawo.
Brawka.
Brawka.
VR był plus plus. 5.
Ola, masz telefon? Dobra.
Super, Mati.
Zadzwoń do mnie na telefon.
No, wiesz, to już jest tak uczciwie, naprawdę, nie?
Ola ma. A.
Czekaj, ja ściągnę.
Mówią instruktorzy, że 10 jest dobrze.
Bo się pogryzie, uszczypnie w ręce.
Było dobrze. <laughs> Super.
Nagadałaś. Na ile wszedł? Tak.
Na 10 wszedł. To i tak, nie?
Na 10.
Na 10.
Pięknie.
No.
Pięknie. To do OSP go.
<laughs>
Mati, z ciotką do jednostki wstępujesz.
Dobra.
Nadajesz się.
Dziękujemy wam bardzo. Pokażę wam jeszcze, jaką mamy parcelę. Wam, kochani. Taką mamy tutaj ściankę z naszym logo. Mamy parcelę numer 51. I zobaczcie, moi drodzy, co to za parcele fajne są. Słupek z gniazdem 16 A. Proszę, my jesteśmy akurat podpięci pod to, woda na słupku i oczywiście odpływ wody bezpośrednio z przyczepy idzie prosto do zlewni.
Woda, kot. Kota mamy też tutaj niedaleko, także z kotem będziemy chodzili sobie. A, 20 metrów jest. Co do samej ścianki, zobaczcie, jaki jest efekt zacienienia tutaj. Możemy sobie tutaj posiedzieć fajnie. Słońce bije, a my siedzimy po prostu w cieniu. Mega. Mega sprawa.